Witajcie. Pierwszy odcineczek z Wadiry. Już 12 level wbity, bo to najważniejszy level tak naprawdę na magicznej postaci, bo wtedy uzyskujemy Exorivisa. Ja oczywiście tutaj na Shadow Tombie pobiegałem sobie chwilkę. Jakieś dwa levele tutaj wpadły. Exp w okolicach 75k maksymalnie się rozbujał. Na 14 levelu udaliśmy się na Mother's Lair Cave'a. Tam na dole są Ancient Scaraby. Najfajniejszy respik w sumie Ancient Scarabów. Jak później ktoś chce sorcem pobiegać, to jest to naprawdę spoko. My udaliśmy się na poziom minus 3, czyli jeden wyżej niż Ancient Scaraby. I tam występują, jak widać, mumie, skaraby, bombisty. Na tym poziomie trzeba uważać, bo taki bombist potrafił tak naprawdę zgasić na strzała. Lepiej na dystans trzymać te potworki. Leciał 15. Jakiś kosmiczny schabowy, niestety nie przetrwał przygody na tym cave'ie. U góry widzicie licznik wydanych tibia coinów, tak naprawdę większość to jest 720 coinów z różdżki na trening 8-godzinnej. Tutaj mam już wbity 59 magiczny, trochę była nie do końca dopalona ta rózga, dlatego też jest sesja 6,5 godziny, bo jak serwer wyszedł, to tam wbiłem ten 12 level, postawiłem go na M-level i potem jak już wróciłem, to już były normalne przynajmniej hity z Exorivisa, więc polecam, jak niestety trzeba zainwestować na początku w te treningowe czy wandy, czy bronie, żeby to jakoś potem normalnie wyglądało na expie. Na początku nie paliłem żadnych boostów, bo do 17 poziomu będę, w okolicach 150k, 160k na godzinę, 175, no ale to jest taki max 200k na godzinę. Już expa robimy. Jest 18 level, a tutaj w okolicach 200 tysięcy expa na godzinę, RAF 75k, 80. Jak zawsze na początku serwera polecam kupować Gold Converter. Mamy 500 użyć na zamianę 100 GP-ków na jedną platynkę lub 100 platynek na Crystal Coina. No a w tym przypadku zamieniamy tylko złoto, bo jest ciężkie, mamy mały level, mało kapa, więc to się zawsze przydaje. Niecały 20 level dobity. Kolejne 9 leveli będziemy wbijać na Stone Tombie za tepekiem. Warto tutaj Scarab Coina uzyskać albo ze Scaraba na wcześniejszym respie, albo można wykopać. Czasami się uda, że się wykopie Scarab Coina. To nie ma mapek ściągniętych, to jest taka stronka jak Tibia Maps.io i tam są pozaznaczane nawet spoty, gdzie trzeba kopać konkretnie. No i na tym Stone Tombie na -1 mamy możliwość wydropienia Vampire Shielda, co się w sumie zaraz uda. A na początku serwera taki Vampire Shield, z tego co pamiętam, sprzedany został za 40k lub 40 z kawałkiem, już nie pamiętam, to do sprawdzenia. Także jak ktoś ma farta, to jakieś 50 tibia coinów za takiego Vampire Shielda na początku serwera może zgarnąć, a nawet więcej, ponieważ tibia coiny na Wadirze akurat były bardzo szybko drogie i utrzymywały się w okolicach chyba wtedy, jak już miałem ten 20 level, to było w okolicach 700-800 GP-ków za coina jednego, a spowodowane to było tym, że pierwszego dnia już był Yasir, no i wszystkie kreator produkcji ludzie mogli od razu sprzedawać bardzo łatwo, więc dużo kasy każdy miał i ta cena szybko szybowała do góry. Potem był taki przestój w okolicach 1K, tam 1-2k za Tibia Coina. No teraz jest w okolicach 10k, ale już to już jest 40 dzień. Jak to nagrywam, to jest 40 dzień tego serwera, więc parę odcinków muszę nagrać, no tak naprawdę sporo. Więc jeżeli jeszcze nie subskrybujesz tego kanału, a chciałbyś poznać dalsze ciekawe przygody na tym serwerze, bo na tym serwerze troszkę zostanę, aktualnie zbliżam się do 200 levela, to zasubskrybuj. A wszystkie poczynania bieżące oczywiście możecie śledzić na Twitchu Szczupak TV Gaming. Zapraszam. Na poprzedniej miejscówce mieliśmy w okolicach 75 tysięcy rawa. Tutaj ten RAW troszkę będzie większy, jakieś 80-85k. Dodaję też okolice 200k expa na godzinę. No i taki level tak naprawdę jest wbijany mniej niż 10 minut. Jakieś 7 minut wbijamy taki level. Tutaj polecam jednak Iron Helmety sobie zbierać. Na pewno wialki zbierajcie od samego początku. Jeżeli jest nowy serwer, to nigdy nie sprzedawajcie wialek. Chyba że na początku chcecie uzyskać GPki, to fajnym pomysłem jest też kupowanie wialek ze stora, palenie nim M-levela i sprzedawanie tych pustych wialek, flasków do sklepu i tak możecie uzyskać GPki, bo tak na początku serwera no to ciężko jest o po prostu kasę, bo nawet nie ma coinów na sell. Tak na samym początku stricte serwera, no to bywa tak, że market jest pusty, więc jak chcecie hajsik, no to sprzedawanie flasków to jest najszybsza metoda. Chyba że znacie jakąś inną, to dajcie znać w komentarzu, jaki wy macie patent na wbijanie powiedzmy tego 50 levela, gdzie jest wasza taka ulubiona miejscówka, bo ja, jak widzicie już po odcinkach, czy to na D, gdzie seria jeszcze jest na pewno do dokończenia, i Jagunie, to jeżeli gram solo, no to nawet w duo czy w Team Huncie ten Stone Tomb by było kupowany, potem jakieś są lepsze miejscówki, ale no ja bardzo lubię ten ankrahmun. Kolejne levele lecą i tutaj będzie ciekawa sytuacja. Pyk. Mamy pierwszy dropik konkretny, na niebiesko zaświeciła się Vampire Shield. Wystawiłem wtedy ofertę na World Chacie, odezwał się ziomeczek i za jakieś bodajże 40k, pamiętam, że 50 tibia coinów to wyszło, bo przesłałem druidowi 25 coinów. Tutaj szybki refill, gubimy PZ-a, już z kapem trochę cienko się robi. Bity 28 level, refill i wracamy znowu na Stone Tomba. Tym razem spróbujemy -2. Tam na wejściu mamy dwa wampiry, co stanowi czasami problem dla małym poziomie, a na 28 już można spokojnie próbować. Na mniejszym też, ale tam jest jeszcze Bombis, jakiś tam zawsze Crypt Shambler może podejść, coś takiego. Trzeba uważać. Jak widzicie ciała, niestety ta ekipka, która biegała, tam widać było wcześniej, to dwa razy padła. Jakaś tam osoba od nich. No i tutaj mamy wejście na -2. Jak widzicie, dwa Crypt Shamblery, dwa wampiry, Scarab i Slim. Ja bardzo lubię bić na tym tombie lewą stronę, bo występuje tam Necro, GS, zawsze z tego Necro mogą spaść bochy. Na dole też jest fajnie, tylko że jest grupka takich trzech Ancient Scarabów. Tam będziemy później na pewno zachodzić, to zobaczycie. A tak to w tych zaułkach fajnie można obszarowo bić, mam 28 poziom, więc jakieś Thunderstormy można już używać. Na 30 oczywiście lepsze będą tu GFB-ki, bo mobki tutaj są podatne na ogień. No i bicie obszarowo na pewno poprawi expa. Tutaj w te pokoje śmiało możecie wbiegać, jeżeli nie ma jakichś mocniejszych potworów, tylko Bombis na przykład jest, tam właśnie po lewej stronie przed chwilą. Spokojnie, nie bójcie się, wbiegajcie sobie takim poziomem, nie możecie się zatrzymać, po prostu musicie robić kółka. Tutaj tak samo nie ma nic strasznego.
Jeden Bone Beast, tutaj są dwa slimy i dwa Crypt Shamblery. No i tutaj na początku tego zakrętu warto sobie tak wylurowywać te potwory, bo tam są dwa bombisty, jest GS, to GS jest na pewno tutaj najcięższy, Necromancer, Vampir, więc jakiś tam GS nas delikatnie dziabnie, Necro z daleka dobije i będzie problem. Tak samo tutaj są trzy Necromancery i GS, dwa bombisty, widzieliście, redy jakieś tam się pojawiają. No ale Rough Exp też już jest porządniejszy. Jak zaczniemy tutaj kręcić kółka w okolicach 150-170k Rough Expa, nie Raw Expa, ale mówię jak typowy Tibiczyk. Nie rope, tylko rope i tak dalej, wiecie, o co chodzi. <laughs> Jakoś tak mam, że ta tibia mnie tego angielskiego w trochę inny sposób nauczyła niektóre słowa wypowiadać, więc czytam Rough Exp, a nie Raw Exp. No ale to musicie mi wybaczyć. No i tutaj zbliżamy się do tej dolnej części. Ancienty trzeba też tutaj powolutku sobie wylurowywać. Potem jak już zostanie jeden, no to na wariata można wbiec do roomu. Tutaj na tego dolnego trzeba też uważać, bo może być ancient w połączeniu z GS-em. Tutaj są chyba w ogóle dwa ancienty i GS. Tak, dwa ancienty, się musiałem upewnić. No i potem już cały czas na zmianę biegana lewa strona i dolna część. Górną też będzie zahaczać, tam jest też GS-ik, jakieś te potworki, które wszędzie występują tutaj po drodze, też występują, ale tak z doświadczenia wiem, że najlepiej wychodzi bieganie lewej strony i dolnej, na pewno wyrobi wam resp, jeżeli jesteście sami lub w duo, tak jak my tutaj, także nie ma sensu biegać całego kółka po tym tombie, bo tam jest po prostu słabiej. Jest dłuższa droga, a mniej potworków, zdaje mi się, że tam było i nigdy tego górnej sekcji nie biegałem. Kolejne poziomy zgrabnie idą, 150k expa mniej więcej jest osiągane. Oczywiście mowa o raw expie. No przy 33, 34 poziomie zaczęło już brakować kapa, więc robimy refila. Oczywiście zahaczając o wampiry, licząc na kolejną wampirkę, niestety to się nie wydarzy. Dopiero później zacznę trochę drobić wampirek, bochów, ale to już na wampirach Hedron. To będzie w następnych odcinkach. Trochę na tych wampirach polatałem, to zawsze moja taka taktyka, bo potem ludzie się wszyscy budzą, jak przychodzi do zrobienia Inquisition Questa, to trzeba wampirów Dusty i Demonic Esencję, a jak już mowa o questach, no to na 34 poziomie poszliśmy po 10k i Ring of Healing, Desert Questa. Ten punkt podróży chyba każdy zna, nie ma co tutaj tłumaczyć za bardzo. Po Desert Questie poszedłem solo na -2 Stone Tomba. Na tym poziomie od 30 oczywiście można używać GFB-ków, więc standery chowamy do depo i latamy sobie tutaj z GFB-kami. Takie mapki jak GS-y, Ancienty, czasami warto walnąć sobie tego Grand Luxa, żeby to szybciej padło, bo zabawa z Exoriflamem czasami będzie Skończyć tak, że chcemy zaoszczędzić, a się wywalimy. Co będzie miało zaraz miejsce? Moja pierwsza śmierć. Wszystko było fajnie, sympatycznie, jak widzicie. Exp zbliżał się do rekordowych liczb, 160k expa. Już staminka troszkę zajechana, więc ja zawsze będę tutaj mówił wam, ile jest raw expa, bo każdy może mieć inny level. Te bonusy levelowe są inne do 50 poziomu, ktoś może być na booście, więc zwykle jak mówicie o jakiejś miejscówce, to posługujcie się raw expem. To jest najbardziej miarodajne takie, właśnie bez żadnych bonusów, damage prey ewentualnie może zmieniać nam tego raw expa, bo jak na jakiejś konkretnej miejscówce mamy na damage ustawionego potwora, no to ten raw exp będzie większy, ale jak mamy exp boost exp preya, to nie będzie na nic wpływał. Raw będzie zawsze taki sam, tylko dopiero ten exp na godzinę będzie większy dzięki preyowi. Tutaj jak widzicie zachowawczo potworki pojedynczo, no czasami się zdarzyło, że dwa ancienty za mną poleciały, ale jednego trzeba szybko wtedy ubić i już wtedy trochę można odetchnąć. I dalej lewa strona czyszczona. No i tutaj zwolnimy tempo, zobaczmy moją pierwszą śmierć, jak przebiegała. No właśnie tak. Warto mieć HPK na maksa, bo inaczej jest pomidor. Zwróćmy jeszcze raz sytuację, jaka była. Mam 294 HPK, na maksa mam 325. To znaczy, że mogę mieć o te 31 HP więcej. Może gdybym użył Eksury i miał na maksa, może by mnie to uratowało. No ale niestety. Utraciłem 50k expa, 7,3% skilli. To trochę bardziej bolało niż sam exp, no bo exp to jest bardzo szybki do odrobienia. Jak widzicie, niecały level spadł, więc tym się to w ogóle nie ma co przejmować. Dlatego trzeba wrócić na respa i cisnąć dalej. Ja wróciłem na tego expa na 35 poziomie. Poszedłem pomścić, odzyskać plecak. Wszystko było, nikt tutaj nie pojawiał się, nie wiedzieli ludzie poza widzami, że ktoś tu padł, także udało się szybko odzyskać i dalej expić. Zbierałem sobie w międzyczasie lotbaga, więc exp tutaj był w okolicach 160k. Z uwagi na to, że wszystkie te plate armory jeszcze z wcześniejszego biegania w duo z druidem leżały na ziemi, nie mieliśmy tyle, leżało na ziemi, nie mieliśmy tyle kapa. Steel helmety, iron helmety, wialki ewentualnie jak leżały. Aczkolwiek wialek to na postaci się posiada, nie wiem, po parę sztuk, żeby tylko refilować się na kegu. Jakiś dwarvenka jeszcze się znalazła. Na pewno two-handed swordy warto zabierać. Ja tutaj całego tomba przejdę. Wyzbieram te wszystkie pierdółki ziemi i zaraz powiem wam, ile to wyszło. Pamiętajcie o posiadaniu liny dla tych, co mają tylko spell Magic Rope. To musicie mieć jednak linę, żeby ten plecak potem wciągnąć na górę. Niektórzy o tym zapominają i potem jest trochę stresu, jak musimy lecieć szybko do miasta po linę. Najlepiej okrężną drogą takiego lotbaga sobie prowadzić, rzucić w baga, ewentualnie drugiego baga mieć kowanego w plecaku, żeby podmienić. Około 15k GP-ków przyniosłem sobie w tym plecaku. To jak na początku serwera, no jakbym drugi raz Desert Questa zrobił. Już wialek uzbieranych jest 700. Cobra Tongi warto zbierać, Spider Silki tu widzicie po 3k. Widzicie Yasir Van ankrahmun pierwszy dzień. Wszystkie kreatur produkcji można było sprzedać. Kolejne ponad 5,5k.
Ja posiadając już troszkę gotówki, zrobiłem sobie Blessed Wooden Stake'a. Polecam to robić na początku serwera. Ogólnie warto mieć tego stake'a przy sobie, bo Vampire Dusty potrzebujecie na Inquisition Questa, to co wspominałem. A questika warto połączyć z questem na Blessy. Jeden raz możecie rozpocząć tego questa u dowolnego guide'a, który znajduje się przy statku i wtedy Blessy macie troszkę taniej. Dodatkowo chodząc po różnych miastach polecam kupić sobie rzeczy potrzebne do skrótu na Yalahar. Tutaj pokażę wam listę, jakie rzeczy możecie w którym mieście kupić. Ewentualnie taski, no są drogie, więc taski możecie ominąć. A tak to przy okazji kupowania blessów, no to w każdym mieście tak naprawdę jesteście. W takim Carlin sobie tutaj kwiatek kupujemy. Misja z Wooden Stake'iem polega na tym, że tak naprawdę do każdego miasta trzeba się udać. W większości do świątyń, a na przykład tutaj w Carlin trzeba iść do tego NPC-ka po lewej i napisać Hi Wooden Stake. Przy robieniu questa na blessy nie piszemy hi i na przykład Embrace of Nature czy tam Sans wystarczy pisać, tylko za każdym razem hi mission yes. Tutaj szybkie cardio do Ab'Dendriel po kolejnego blessa. Na tym poziomie wychodzi mnie jeden bless 2400, a warto mieć 5 sztuk, żeby mieć pewność, że nic nam nie spadnie z ekwipunku. Tutaj w AB itemek do Yalahar znajduje się u góry. Kolejne miasto Venore, świątynia, High Wooden Stake jest. Następnie trzeba udać się do Kazordoon. Na początku wzięte blessy. Tutaj była śmieszna sytuacja, bo nie miałem żadnych wialek. Miałem 200 HPK i się paliłem. I była walka z czasem, czy zdążę dobiec do depo, ale miałem jeszcze duży zapas w sumie. No i do Temple Wooden Stake jest. Dalej na Edron. Wizyta w Darashi, w świątyni. Przy tym questie polecam ustawić sobie na hotach, tutaj na action barach, tekst, który mam pisać. Pewno trochę to jest wygodniejsze niż pisanie za każdym razem Hi Wooden Stake jest. Popularnym questikiem na początku dla fanów Stone Refinerów, gdzie się każdy o nie bije. Na początku serwa, bo jest to bardzo fajny res. Jeżeli go nie znacie, to dajcie znać w komentarzu, zrobię dla was taki poradniczek. Pobieramy tutaj Steel Ringa i od razu na Broken Amulet część jedną. Questa na Koszeja, Koszej Amulet. Następna wizyta ankrahmun Temple. No i oddajemy questa z blessami do guide'a, mamy to zaliczone i wszystkie 5 blessów. Nie wszystkie, bo jeszcze są dodatkowe dwa, ale ja na 5 blessach biegałem przez dłuższy czas. Też wizyta w Port Hope, Dwarven Pickaxe za 6,7k, ewentualnie jest quest na Dwarven Pickaxe'a, którego zaraz zobaczycie. W sumie widz podpowiedział mi, że łatwo go zrobić, a zapomniałem o nim. Musimy się znowu na Kazordoon udać, czyli można było zaoszczędzić trochę czasu. To był mój błąd, że nie pomyślałem o tym. Możecie się transportować między Temple 5 razy za darmo. Wystarczy tutaj do NPC-ka napisać, że chcecie zmienić jakby serwis na inne miasto. Wtedy wchodzicie w Temple, wchodzicie na Adventure Guildię, wchodzicie do Adventure Guildii i zmieniacie sobie miasto na Kazordoon, więc nie trzeba lecieć naokoło. To trochę przyspieszyło. O, tutaj wuja polecił właśnie to miejsce, żeby się udać na Dwaktrę. Klucz akurat był niepotrzebny. Ale zaraz wam pokażę, skąd się klucz bierze.
Wchodzimy tutaj sobie pod ziemię, bierzemy Family Brocha i potem wracamy tam do Krasnala. Jeszcze poczekałem wtedy na jednego widza, żeby sobie tutaj wziął, Pepcio sobie tutaj wziął Dwarven Pickaxe'a. Wracamy do Krasnala. A klucz bierzemy z tego miejsca, gdzie właśnie wuja prowadzi. O, tutaj. Copper Key. No jak widzicie, Dwarven Pickaxe jest już w moim backpacku. Uzgot dał mi go za tego Family Brocha, którego zbierzemy z Waktry. Tutaj w międzyczasie była misja na Edron. Jeden chłop potrzebował pomocy, go wyciągnąłem z dziury. No i ostatnia wizyta na Liberty Bay. Wooden Stake jest już zaczarowany, to ostatni punkt programu. I z Dwarven Pickaxem mogłem pójść do siedziby Express Society, oddajemy Dwarven Pickaxa i dzięki temu możemy już podróżować na Yalahar. Następnie poszedłem rozpocząć sobie misję na Blue Djinn Questa. Możemy tak naprawdę tę misję zrobić do momentu misji na Orc Fortress, jeżeli nie mamy 400 levela. Jak widzicie, ja mam 37, a można śmiało sobie rozpocząć już to. Jeszcze była wizyta u spoconego cyklopa z czterema elementami na kosze i amulet, który się przyda potem na przykład na werchieny, które będą jeszcze w następnym odcinku. Przy robieniu Blue Djinn Questa potrzebny jest nam ser, więc albo jakiś zaprzyjaźniony druid wam wyczaruje, albo możecie po prostu przy poczcie na ankrahmun pójść na chwilę na dół, albo w Thais, w podziemia. Oddajemy książkę kucharską i bierzemy kolejną misję. Tym razem trzeba się udać do siedziby zielonych dżinów, kraść się tajnym wejściem od zaplecza. I tutaj mamy NPC-ka wyglądającego jak szczur. To właśnie dla niego jest ten serek. Okej, i na tym serku zakończymy pierwszy odcinek, bo ja tak mogę się rozgadać, gadać, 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 gadać. I ten film już trwa ponad 17 minut. Mam nadzieję, że wam się miło to oglądało. Jeżeli chcecie, żebym robił dłuższe, krótsze odcinki, dajcie jakieś sugestie w komentarzu. Będę na pewno wszystkie czytał i się odniosę do pewnie wszystkich, bo to ma być dla was odcinek. Ja wiem, co ja robiłem, to po prostu ma być fajnie do oglądania ta cała seria. Obiecuję, że Wadirka pocisnę do ponad 200 levela, już mam ponad 200 level, także zostaw subika na YouTubie, bardzo mi się przyjemnie patrzy, jak kolejne suby wpadają. Zbliżamy się już tam powolutku, powolutku do pierwszego tysiąca. Oczywiście wpadajcie na mojego Twitcha, tam częściej się pojawiam, tak naprawdę praktycznie codziennie, więc możecie też tam zostawić obserwację. No i do następnego. Nara!